Я ось тут, бо тут вообще нічого немає. Гарячо. Стоїть.
Tak. Dzwonisz za późno.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Смерть Російській Федерації!
Смерть оркам!
Proszę się przedstawić.
Mam na imię Walentyna Poliak. Jestem z Ukrainy, ale mieszkam już w Kamiennej Górze do pięciu lat. No i normalnie jestem mieszkańcem Kamiennej Góry.
Mhm. Dlaczego dzisiaj tu przyszliście?
Dlatego, żeby złożyć hołd naszym bohaterom, którzy walczą na Ukrainie, żeby zapalić znicze, zaśpiewać hymn i tyle.
Mhm. A co zaśpiewaliście? Bo...
Hymn Ukrainy śpiewaliśmy.
Mhm.
No i później były nasze hasła, że sława Ukrainie i herojem sława.
I śmierć Rosji.
I śmierć worogam, tak.
Jasne. Czy pani ma tam jakąś rodzinę?
Mam, w Kijowie mam siostrę z rodziną, w Łucku mam mamę została. No i tu nie chcą przyjechać po prostu.
Mhm. E, czy wiele z tych osób, które dzisiaj przyszły, y, straciły kogoś na wojnie?
Wie pan co, nie mam takiej informacji, ale na pewno, że są takie osoby, którzy kogoś stracili na wojnie.
Mhm.
Że, bo pan widzi, że tu są same kobiety, także na pewno, że ktoś jest.
Mhm. Jest taka informacja, że dzisiaj Polska prze-, przekazała czołgi ro-, Ukra-, na Ukrainę.
Mhm.
Co pani o tym myśli?
Ja myślę, że obojętno od kogo pomoc i to jest ważne, bo czy to jest duża pomoc, czy to jest mała pomoc, ale to jest bardzo ważne dla Ukrainy, żeby pokonać wroga. Nie chcę za bardzo wnikać w politykę, ale to jest ba- bardzo dobre i bardzo dziękujemy Polakom i całemu kraju za to, że nadajecie nam pomoc.
No.